Chciałbym dzisiejszą uroczystość, nabożeństwo, takie świąteczne nabożeństwo, podzielić się z wami krótkim słowem. To chciałbym, żebyśmy otworzyli Ewangelię Łukasza na 24 rozdziale i przeczytali wspólnie razem od pierwszego wersetu. Natomiast pierwszego dnia tygodnia, ledwie zaczęło świtać, kobiety przyszły do grobowca, niosąc wcześniej przygotowane wonności. Kamień zamykający wejście zastały jednak odsunięty, a po wejściu do środka nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy już nie wiedziały, co począć, oto nagle stanęli przy nich dwaj mężczyźni w połyskujących szatach. One, zdjęte strachem, pochyliły twarze ku ziemi i wówczas padły słowa: Dlaczego szukacie żywego wśród umarłych? Nie ma go tu, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, co wam zapowiedział jeszcze w Galilei, że Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi, zostać ukrzyżowany i trzeciego dnia zmartwychwstać. Wtedy przypomniały sobie jego słowa, a po powrocie od grobowca doniosły o tym 11 oraz całej rzeszy. Była to Maria Magdalena i Joanna, Maria matka Jakuba oraz pozostałe wraz z nimi. Opowiadały one o tym apostołom. Słowa te jednak brzmiały w ich ustach jak niedorzeczność i nie wierzyli tym kobietom. Piotr natomiast wstał, pobiegł do grobowca. Tam nachylił się, zajrzał do środka, zobaczył tylko wstęgę płótna i odszedł do siebie, zdumiony tym, co zaszło. Jest to fragment Bożego Słowa, który opisuje wydarzenia z niedzielnego poranka 2000 lat temu. Dzisiejsze kazanie zatytułowałem Sprawa Zmartwychwstania. Nie wiem, czy to będzie działać, czy nie będzie działać, ale chyba nie działa. Sprawa działa.
Działa, działa, coś jest, jest, jest.
Sprawa Zmartwychwstania. To nie jest wymyślony mój tytuł, to jest tytuł zaciągnięty z książki Josha McDowella odnośnie sprawy zmartwychwstania. Po prawej stronie macie Josha McDowella, starszy pan, dziwnie ubrany. Miałem okazję go poznać właśnie w tym stroju, bo to było w seminarium w Warszawie. Wszyscy spodziewali się, że przyjedzie taki, wiecie, pan ubrany w garnitur, bo przyjechał ze Stanów Zjednoczonych, a tutaj wpadł taki dziadek w takim stroju i zrobił zamieszanie wśród studentów i tych wszystkich, którzy przyszli na jego wykład. Ale dlaczego właśnie sprawa zmartwychwstania? Dlaczego Josh McDowell? Dlaczego Taki wstęp. Ano dlatego, że Josh McDowell kiedyś był sceptykiem, który przeprowadził wszechstronne badania, usiłując znaleźć prawdziwe odpowiedzi na dwa pytania, które go nurtowały. Jedno pytanie brzmiało tak. Czy zmartwychwstanie Jezusa jest możliwe do zaakceptowania z historycznego punktu widzenia? A drugie pytanie brzmiało tak. Czy istnieje wystarczający materiał dowodowy upoważniający do wiary w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa? W szukaniu odpowiedzi na te pytania posłużył się wszelką literaturą, jaka była dostępna. Podał ją szczególnym testom, analizom. Nie zrobił tego tak naukowo, ale zrobił to według procedur i zasad badania materiału dowodowego w procesie sądowym. I te wnikliwe badania, które prowadził, doprowadziły do stwierdzenia tego, że zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest bezsprzeczne i zdecydowane, mocne dowody świadczą o tym, że jest to najlepiej udokumentowane wydarzenie w historii świata, jakie miało miejsce dotychczas. Gdybyśmy mieli zakwalifikować te dowody, które Josh McDowell zebrał w taką kwalifikację prawną, to moglibyśmy powiedzieć, że te dowody są prawnie bardzo mocne, najlepiej udokumentowane. I w tej swojej książce pod tytułem Sprawa Zmartwychwstania Josh McDowell pisze, opisuje świadectwa osób, świadectwa naukowców, świadectwa fachowców w dziedzinie prawnej, naukowej, którzy potwierdzają, że nie widzieli w swoim życiu tak udokumentowanego wydarzenia, jakim jest zmartwychwstanie Pana Jezusa. Nie widzieli tyle materiałów dowodowych w historii wydarzenia, które miało miejsce w świecie. Lewis, znany też nam z różnych książek, które też mamy tutaj w bibliotece i w księgarni, napisał też te słynne listy starego diabła do młodego. Autorytet w dziedzinie literatury średniowiecznej, wykładowca w Cambridge, pisząc o swoim nawróceniu na chrześcijaństwo, stwierdził, że nigdy przedtem nie wierzył, że chrześcijanie mają rację co do zmartwychwstania. W jego życiu i w jego świadectwie brzmiały słowa takie, że on nigdy nie spodziewał się tego, że będzie chrześcijaninem, a jeżeli tak, to była to ostatnia rzecz, której się spodziewał w swoim życiu. I pewnego dnia, już po nawróceniu, w 1926 roku pisze tak, że miał w swoim pokoju gościa, który Ateistę, który powiedział tak. Materiał dowodowy historyczności Ewangelii jest rzeczywiście zadziwiająco dobry. A więc kolejne potwierdzenie tego, że historyczne wydarzenie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa miało miejsce. Te dowody, które wszyscy badali, które pozbierali, właśnie o tym świadczą. Mocne dowody. Janek, przerzuć następny, bo coś tutaj nie działa. Zmartwychwstanie zapowiedziane. Pan Jezus Chrystus w swojej historii, kiedy chodził po ziemi, nigdy nie krył tego, że trzeciego dnia zmartwychwstanie. Jego wypowiedzi znajdują się w wszystkich czterech Ewangeliach. Jest to najbardziej mocny materiał dowodowy. Cztery Ewangelie opisują to, że Jezus zapowiedział, że trzeciego dnia zmartwychwstanie. I tak po kolei. Ewangelia Mateusza, 16 rozdział, 21 werset mówią tak. Odtąd Jezus zaczął tłumaczyć swoim uczniom, że musi pójść do Jerozolimy, tam wiele wycierpieć ze strony starszych arcykapłanów i znawców prawa, że musi być zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Kolejna Ewangelia, Ewangelia Marka, 8 rozdział, 31 werset, brzmią tak. I zaczął ich uczyć, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć i być odrzucony przez starszych arcykapłanów oraz przez znawców prawa, że musi być zabity, a po 3 dniach zmartwychwstać. Ewangelia Łukasza, 9 rozdział, 22 werset. Powiedział też: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, stracić uznanie u starszych arcykapłanów i znawców prawa. Musi zostać zabity i trzeciego dnia zmartwychwstać. I Ewangelia Jana, 2 rozdział od 19 wersetu. Jezus odpowiedział: zbóżcie tę świątynię, a ja wzniosę ją w 3 dni. Żydzi na to: 46 lat budowano tę świątynię, a ty wzniesiesz ją w 3 dni? Jednak mówiąc o świątyni, Jezus miał na myśli swoje ciało. Gdy więc został wzbudzony z martwych, jego uczniowie przypomnieli sobie, że to mówił i uwierzyli Pismu oraz słowu, które wypowiedział. Dowód bardzo mocny. Nie stawia cienia wątpliwości, że Chrystus zmartwychwstał, a pomimo tego jest wśród ludzi żyjących współcześnie spora grupa ludzi, którzy powątpiewują temu faktowi historycznemu. Nie wierzą w ten fakt historyczny, który miał miejsce. Dowody są, ale brak wiary. I dzisiaj, kiedy wspominamy to święto, tą pamiątkę zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, chyba musimy sobie na nowo uświadomić, jakiej dostąpiliśmy łaski. Łaski wiary w to, że Chrystus zmartwychwstał. Łaski wiary w te dowody historyczne, które potwierdzają autentyczność zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Jaki zaszczyt i jaka łaska, jakiej łaski dostąpiłeś w swoim życiu? Bo przecież równie dobrze moglibyśmy być tymi, którzy dzisiaj mówią, że to jest jakiś wymysł, że to jest nieprawda, że nie wierzą w zmartwychwstanie Chrystusa. Ale dzięki łasce, dzięki temu, że Bóg poprzez Ducha Świętego wlał w nasze serca tą wiarę, dzisiaj jesteśmy i wspominamy to wydarzenie sprzed 2000 lat. I dziękujemy za zmartwychwstanie. Jak powiedział jeden z pastorów, i celowo tutaj nie wymienię jego nazwiska, bo jest bardzo znany, że nie będę was przekonywał, że Chrystus zmartwychwstał, bo byłaby to niestosowność z mojej strony, bo wierzę, że wszyscy z nas jesteśmy tymi, którzy przyjęli łaskę i wierzą w zmartwychwstanie Pana Jezusa. I wierzę w to, że nie ma pośród nas praktykujących, ale niewierzących, tylko są wierzący i praktykujący to, co Pan Bóg przekazał nam w objawieniu w Bożym Słowie. Wszystko opiera się na zmartwychwstaniu. Kolejny slajd. Wszystko opiera się na zmartwychwstaniu. Jakie jest znaczenie zmartwychwstania? Otwórzmy, bo dzisiaj chciałbym o tym mówić. Tak jak powiedziałem, nie chcę was przekonywać o tym, że to jest fakt historyczny, który miał miejsce i macie w to wierzyć, bo wierzymy w to. Ale chciałbym oprzeć się dzisiaj i odkryć razem z wami, jakie jest znaczenie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa dla nas dzisiaj. Pierwszy list do Koryntian apostoła Pawła, 15 rozdział, od 13 wersetu apostoł Paweł napisał tak. 1 Koryntian, 15 rozdział, od 13 wersetu. Bo jeśli nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie został wzbudzony. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, to daremne jest nasze poselstwo i daremna jest nasza wiara. Okazujemy się też fałszywymi świadkami Boga, bo poświadczyliśmy, że Bóg wzbudził Chrystusa, a tymczasem nie wzbudził, skoro rzeczywiście umarli nie zmartwychwstają. Bo jeśli umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie został wzbudzony. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, daremna wasza wiara. Nadal ciążą na was grzechy. Ponadto ci, którzy zasnęli w Chrystusie, poginęli. Jeśli Chrystus jest nadzieją tylko w tym życiu, to jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej godni pożałowania. Ale wiemy, że Chrystus nie jest nadzieją tylko w tym życiu. Że Chrystus jest nadzieją życia wiecznego. Że to zmartwychwstanie dało nam nadzieję tego, że życie nie kończy się tu i teraz, ale życie jest dalej, po śmierci. A więc zmartwychwstanie O, musimy poczekać, aż Janek się obudzi. Zmartwychwstanie jest dowodem weryfikacji tożsamości Chrystusa. Bo apostoł Paweł poszedł o krok dalej i mówi tak w pierwszym liście do Rzymian, czwartym wersecie. Lecz według ducha uświęcenia z racji zmartwychwstania okazał się Synem Boga, potężnym w swojej mocy. To Jezus Chrystus, nasz Pan. A chyba najbardziej temu wersetowi oddaje uwspółcześniona Biblia Gdańska, bo mówi tak. A pokazał z mocą, że Jezus jest Synem Bożym według Ducha Świętości przez zmartwychwstanie. A więc Paweł w pierwszym liście do Rzymian, w czwartym wersecie, daje nam dowód tożsamości Chrystusa. Mówi, że to jest Syn Boży. Myślę, że wielokrotnie spotkaliśmy się z tym, że z weryfikacją tożsamości. Przeważnie na granicy, kiedy już teraz to już nie ma tego, kiedy jest Schengen, ale kiedyś, kiedy były granice pilnowane przez strażników, trzeba było podjechać pod okienko, trzeba było pokazać, nie powiedzieć tylko nazywam się Sławek Ciesiółka i mnie wpuścili, ale trzeba było pokazać dowód, który potwierdzał moją tożsamość, że faktycznie tak się nazywam, tam było moje zdjęcie, moje dane osobowe, które potwierdzały moją tożsamość. I tak było z Chrystusem. Zmartwychwstanie jest potwierdzeniem tożsamości tego, że jest Synem Bożym. Tym bardziej, że Pan Jezus w Ewangelii Marka w 13 rozdziale napisał i powiedział takie słowa. Marek napisał, a Pan Jezus powiedział takie słowa. Jeśli by wam wówczas ktoś powiedział, on tutaj jest Chrystus, oto tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy. Będą czynić cuda i znaki, aby zwieść, o ile można, również wybranych. Wy natomiast strzeżcie się, przepowiedziałem wam wszystko. I dzisiaj przy tak wielu fałszywych nauczycielach potrzebujemy naszej pewności co do tożsamości Chrystusa, którą poświadcza Bóg. Bóg ją poświadcza w zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Zmartwychwstanie jest również dowodem na życie po śmierci. W ziemi Us był człowiek, który zadał pytanie. Bo człowiek, gdy umrze, czy ożyje? Będę czekał po wszystkie dni mego znoju, aż przyjdzie kolej na mnie. Wypowiedział to człowiek, który żył kilkaset lat przed Chrystusem. Zgodnie z powszechnym poglądem biblistów zadał te pytania między V a III wiekiem przed Chrystusem. Już po zburzeniu Jerozolimy, po okresie niewoli babilońskiej. Wiecie, kto to powiedział? Kto zadał takie pytanie?
Kto mógł zadać takie pytanie, czy jest życie po śmierci?
J.
Job. Job zadał pytanie. Bo człowiek, gdy umrze, czy ożyje? A więc zmartwychwstanie Pana Jezusa jest dowodem, że życie po śmierci jest. Jezus ukazał się wielokrotnie po swoim zmartwychwstaniu apostołom. Marek relacjonuje, że gdy powstał z martwych wczesnym rankiem, ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której niegdyś wypędził 7 demonów. Łukasz mówi, że w drodze do Emaus ukazał się uczniom, potem wieczorem na spotkaniu w Jerozolimie, gdzie 11 było zebranych z innymi. Jan opisuje, że ukazał się Pan Jezus po 8 dniach jeszcze po raz kolejny, kiedy był pośród nich Tomasz, kiedy Tomasz włożył palec w jego rany. A najbardziej chyba najbogatsze takie relacje z tego, że Pan Jezus się objawiał już po zmartwychwstaniu, przekazuje apostoł Paweł właśnie w 15 rozdziale od 3 wersetu. Mówi tak: przekazałem wam bowiem przede wszystkim to, co sam przejąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Następnie ukazał się Kefasowi, potem 12, a potem ponad 500 braciom naraz, z których większość dotąd żyje, a niektórzy pomarli. Później ukazał się Jakubowi, a następnie wszystkim apostołom. Na końcu po wszystkich ukazał się też mnie, jakby poronionemu płodowi. Ja bowiem jestem najmniejszy z apostołów i nie jestem godny nazywać się apostołem, ponieważ prześladowałem Kościół Boży. Jezus Chrystus po zmartwychwstaniu ukazał się wielu, wielu ludziom. A więc zmartwychwstanie jest dowodem na życie po śmierci. Dowody niezbite, że istnieje po życiu, po śmierci istnieje życie. Niezbite dowody, że po śmierci jest życie. Bo Pan Jezus powiedział do swoich uczniów tak w Ewangelii Jana w 14 rozdziale, w 2 wersecie. Dzisiaj Iwona to w czasie uwielbienia zacytowała. W domu mego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby było inaczej, powiedziałbym wam, bo przecież idę przygotować wam miejsce. Fakt, że niebo istnieje, opiera się właśnie na świadectwie Syna Bożego, który zmartwychwstał. I możemy jako dzisiaj ludzie mieć pewność i nadzieję tego i pociechę, że to nasze życie nie kończy się tu na ziemi, że nasza egzystencja nie kończy się tutaj podczas śmierci fizycznej, ale jest dalej. Apostoł Paweł napisał tak.
A gdy już to, co zniszczalne, przyoblecze się w niezniszczalność i to, co śmiertelne, w nieśmiertelność, wówczas wypełni się słowo zapowiedziane. Zwycięstwo wchłonęło śmierć. I gdzież jest o śmierci twój triumf? Gdzież jest o śmierci twe żądło? Żądłem śmierci jest oczywiście grzech, mocą zaś grzechu prawo. Bogu jednak dzięki. On darzy nas zwycięstwem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. To, że po śmierci będziemy dalej żyć, to dzięki temu, co uczynił Jezus na krzyżu i temu, że zmartwychwstał trzeciego dnia, abyśmy my mogli żyć razem z Nim. To są dowody, niepodważalne dowody na to, że po śmierci jest życie. Kolejną rzeczą, którą zmartwychwstanie nam przynosi, jest zapowiedzią tego, że jest powtórne przyjście Jezusa Chrystusa, że Jezus Chrystus przyjdzie powtórnie po swój Kościół, że Jezus Chrystus przyjdzie powtórnie jako sędzia. Ja sobie myślę tak, że jeżeli chcemy, aby kościoły dzisiaj wzrastały, że jeżeli chcemy, żeby kościoły dzisiaj się rozwijały, musimy głosić to samo przesłanie, które głosili apostołowie. Że Chrystus umarł, cierpiał i zmartwychwstał. Pamiętacie, w zeszłym tygodniu pastor Bartek mówił o Nikodemie, o tym, że Nikodem przyszedł do Chrystusa i Pan Jezus mu powiedział, że musi na nowo się narodzić, bo inaczej nie zobaczy Królestwa Bożego. W drugim liście do Koryntian w 5 rozdziale, w 17 wersecie apostoł Paweł napisał tak: Ponieważ jeśli ktoś znalazł się w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To co stare przeminęło i nastało nowe. Paweł obiecał, że jeżeli jesteś w Chrystusie, jesteś nowym stworzeniem. Stare przeminęło, jesteś kimś nowym. I to stwierdzenie Pawła i to, o czym mówił Pan Jezus Nikodemowi, pokazuje mi na to, że kiedy jako wierzący przyjmujemy to poselstwo Chrystusa, który cierpiał i zmartwychwstał, powoduje w nas to, że przemieniamy się od wewnątrz. Nasze życie zmienia się od wewnątrz i stajemy się innymi ludźmi. Bo zmartwychwstanie daje nam moc do tego, żeby nasze życie się przemieniło. Bez zmartwychwstania Chrystusa nie bylibyśmy w stanie zmienić swojego życia. Śmierć na krzyżu nie miałaby takiej mocy, jaka stała się z chwilą zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
Ponieważ ta moc zmartwychwstania Chrystusa jest dla nas dzisiaj dostępna, możemy żyć życiem, które jest miłe Bogu i z którego Bóg może sobie odebrać chwałę. Myślę, że każdego dnia powinniśmy sobie przypominać, jakie jest znaczenie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Że zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa to jest dowód na to, że Jezus jest Synem Bożym. Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest dowodem na to, że jest życie po śmierci, tej fizycznej tutaj na ziemi. Ale zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest również zapowiedzią powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa jako sędziego, który będzie sądził, który będzie sędzią tego świata. Mamy dowód na to, że zmartwychwstanie jest faktem historycznym. Mamy wiarę, która powoduje w nas to, że wierzymy w to, że Jezus umarł i zmartwychwstał. A więc zobaczcie, że mamy powody do tego, żeby być wdzięcznymi Bogu, że ta cudowna prawda, która stanowi fundament naszej wiary, została jasno i wyraźnie dowiedziona na podstawie badań, na podstawie dokumentacji historycznej, ale też na podstawie Bożego Słowa, które zostało objawione nam w Biblii, które mamy dostępne każdego dnia. Pusty krzyż, z którego płynie obietnica odpuszczenia grzechów, obmycia nas świętą krwią. Pusty grób, z którego płynie obietnica zbawienia i życia wiecznego. Takie jest znaczenie zmartwychwstania. Jest to największe wydarzenie w życiu ludzkim i bez niego nie ma zbawienia, zwycięstwa nad grzechem i bez niego nie byłoby życia wiecznego. Zmartwychwstanie ma znaczenie w naszym życiu. Zmartwychwstanie ma ogromne znaczenie w życiu każdego człowieka, który uwierzy i przyjmie tą łaskę, którą Bóg wlewa w jego serce. Bóg chce, żeby każdy człowiek doświadczył tej łaski, ale nie każdy człowiek ją przyjmie. Nie każdy człowiek otworzy swoje serce na działanie tej Bożej łaski. Bo skoro są dowody, mocne dowody na to, że było zmartwychwstanie, to dlaczego tak wielu ludzi nie wierzy? Dlaczego tak wielu ludzi dzisiaj powątpiewuje? Dlaczego tak wielu ludzi się mówi, że to jakiś wymysł ludzi, którzy najarali się jakimiś narkotykami i spisali to w Bożym Słowie? Dlatego, że są odporni na Bożą łaskę. Mają twarde serca, kamienne serca. Ale kiedy pozwolimy Duchowi Świętemu na zmianę naszych serc, przyjmujemy tą łaskę wiary i przyjmujemy to przesłanie, które głosili apostołowie, że Chrystus cierpiał, umarł i zmartwychwstał, abyśmy my mogli żyć. Amen.